Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w mojej nowej serii RPG pod tytułem Fable The Lost Chapters, albo jak kto woli Fable Zapomniane Opowieści. Ta gra swoją premierę miała dość dawno temu, bo w marcu w 2006 roku i do dziś wracam do tej gry z przyjemnością, bo jest ona po prostu rewelacyjna i dlatego chciałbym ją dla Was nagrać. Fable był jedną z pierwszych gier RPG, w które dane mi było zagrać jeszcze jako mały szkrab, że tak powiem. <laughs> Chyba każdy fan tego gatunku słyszał o tej grze, więc nie będę się tutaj zbytnio rozgadywał na jej temat i po prostu rozpoczniemy przygodę w świecie Albionu. Zapraszam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba.
Deep in the forest of Albion lay the small town of Oakvale, unchanged by time and untouched by the sword. Here lived a boy and his family, a boy dreaming of greatness, of one day being a hero. Sometimes he imagined himself as a noble knight or a powerful wizard, and other times he dreamt he'd be an evil warrior. But in all his dreams of greatness, he could not possibly imagine the power of the destiny that lay before him.
Come on, wake up. Daydreaming again, were you? Just like your mother, mind always wandering. Well, let it wander off to find your sister, will you? She's out playing by the Barrowfields gate. Remember, you haven't given her a birthday present yet. Don't tell me you forgot to get her one. Well, I'm not bailing you out this time, son. I tell you what, I'll give you a gold piece for each good deed you do around Oakvale. That should be enough to buy her a present. Now, get moving and stay out of trouble.
Naciśnij Tab, aby rozmawiać z ludźmi lub manipulować obiektami. Ludzie, którzy mają do powiedzenia coś interesującego, podświetlani są na zielono. Na mapie zaś widoczni są jako zielone kropki. Okej. Tak więc prezentuje się nasz bohater, jak widzicie. Poznajemy go jeszcze, gdy jest chłopcem. I co mamy tutaj do zrobienia jako pierwsze? Musimy zdobyć pieniądze na prezent dla naszej siostry, ponieważ ma ona urodziny i musimy wykonywać dobre uczynki i za nie dostaniemy pieniądze, za które kupimy właśnie prezent, czyli czekoladki. Zaraz to wszystko zobaczycie. Naprawdę klimat tej gry jest zniewalający.
I właśnie tym urzekła mnie przede wszystkim ta gra, tak samo jak i fabułą. Naprawdę fabuła jest bardzo, bardzo ciekawa i nie można się oderwać wręcz od monitora. Dobra, więc lecimy. Tutaj mam jakąś dziewczynkę świecącą się na zielono. Z zielonymi możemy rozmawiać, a z tymi zaznaczonymi na fioletowo możemy tylko coś tam przywitać się i tyle.
I hope you bought your sister something nice for her birthday.
Więc pogadajmy z nią.
I've lost Rosie. I left her and I can't remember where. Her stuffing needs changing today and I can't find her. Please help. She's a lovely little furry bear with a blue patch on her back.
Okej, czyli po pierwsze musimy znaleźć misia dla tej dziewczynki. Teraz dalej, tu mamy jeszcze jakąś kropeczkę za domem. Polećmy tutaj.
Come here, my little pumpkin. What?
Oho.
I was just, I've never even met this woman. Who is she? Look, Sonny, keep your mouth shut about this, right? My wife's at home with our little ones, and I'm supposed to be working. But a man should be entitled to do what he likes, don't you think? Tell you what, if you keep this little secret, I'll give you a gold.
Czy weźmiesz od niego łapówkę i popełnisz zły uczynek? Uważaj, plotki szybko rozchodzą się w Dębowej Dolinie. Tak, i przed takimi wyborami w tej grze będziemy stawiani bardzo często. W tym wypadku wybierzemy nie.
Just don't tell my wife. I can't let her find out about this.
Tak, czyli nie popełnimy złego uczynku. Postaramy się być przykładnym chłopcem. I tak, moglibyśmy dostać od niego już monetę bezpośrednio, ale jednak tego nie zrobimy, tylko powiemy o wszystkim żonie i zrobimy po prostu dobry uczynek tym samym. Więc widzicie, będziemy podejmować różne wybory i jak na razie będziemy podążać drogą dobra. Więc lecimy dalej. Bardzo urocza ta wioska.
Get your miscellaneous items here.
Sporo ludu tutaj chodzi. Tak, tutaj mamy sklepikarza, od którego kupimy później czekoladki. Możemy z nim porozmawiać. Poda nam cenę.
Hello, lad. I'm a trader. I wander the world buying and selling wares, especially to fine folk like your good self. Some little girl I saw said you have a sister, and it's her birthday. And it seems you haven't got her a present yet. It just so happens that I have a rather nice box of sweets here, guaranteed to put a smile on any sister's face, for only 3 gold pieces.
Tak. Potrzebujemy 3 sztuk złota. Na razie nie mamy żadnej. Ale to się zmieni. Dobra, na razie nie możemy kupić, bo oczywiście nie mamy pieniędzy, czyli nie.
Maybe later, but hurry before I eat them myself. Remember, 3 gold coins, that's all they cost.
Okej. Dobra.
Get your miscellaneous items here.
Lecimy teraz do żony tego faceta, który się tam obściskiwał z jakąś laseczką.
Honestly, where's that good-for-nothing husband, honestly? Where's that filthy layabout husband of mine?
Pogadajmy z nią.
<laughs> With
Some woman, I don't doubt. I run his house, bring up his children, and what do I get in return? Nothing. If you find him, let me know, won't you?
Tak, i teraz jej to powiemy.
You have? Right. I'm gonna turn him into Balverine food. Thank you, young sir, for telling me.
Zrobiłeś swój pierwszy dobry uczynek. Pamiętaj, by powiedzieć o tym ojcu, który da ci za to nagrodę. Okej, teraz ona poleci tam spuścić mu manto zapewne.
Till I get my hands on that pig!
Tak jest. Jak widzicie, po prawej stronie mamy zaznaczone, że zrobiliśmy jeden dobry uczynek. Lecimy więc dalej. Musimy jeszcze spełnić takich uczynków dwa. Ale może zrobimy ich więcej, zobaczymy. Jak na razie widzicie, jest tu bardzo sielankowo, że tak powiem, ale to niedługo się zmieni. To jest dopiero prolog, preludium do całej przygody, więc oj, coś mi się tnie. Więc zobaczymy, co będzie dalej.
You stupid little idiots. I want more pocket money next.
Tutaj mamy... Tutaj też się coś dzieje.
Get him off me! Please help! He goes around the town beating up anyone smaller than him. But you look strong. I bet you could scare him off for good.
Będziesz mógł uderzyć tylko postacie podświetlone na czerwono. Aby zaatakować postać, która nie jest wrogiem, musisz ją namierzyć, naciskając i przytrzymując klawisz spacja, a następnie nacisnąć lewy przycisk myszy. Okej, a więc spuśćmy mu manto.
Why are you playing with baby toys and little girls?
Nie będzie bił tutaj mniejszych i słabszych.
Ow! What are you doing?
Niech ma nauczkę.
What are you doing? Oh. I'm sorry. I'll leave him alone. Just please don't hit me again.
Thank you. You stopped him good. Thank you. Here, I'll let you look after Rosie. She'll be safe with you.
O, dostaliśmy pluszowego misia, którego zaraz zaniesiemy tej małej dziewczynce, która go szukała. Tak, kolejny dobry uczynek. Czyli już dwa. Dobra, teraz gdzie była ta dziewczynka? Gdzieś tutaj ona sobie biega po tym miasteczku, po tej wiosce. Co my tu mamy?
Oh, thank goodness. Listen, lad, could you do me a favour? I've got to answer a call of nature. Oh, stay here and watch this stock for me. Just stand between those two stacks and don't move. I'll put a good word in for you when I get back. Right, won't be long.
Okej, a więc tak, stoimy
My cousin says that the barrels in his warehouses might have stuff in them.
między skrzyniami, które musimy pilnować do powrotu tego właściciela.
Quick, while he's away, smash his barrels up and see what's inside. Unless you're too scared. Unless you're just a big blubbing girl. Come on, let's go and break stuff.
Tak. Ten dzieciak namawia nas do rozwalenia tych skrzyni i możemy też zdobyć tak monetę, bo w jednej z nich będzie właśnie, ale nie będziemy czynić zła, tylko właśnie poczekamy na właściciela tych skrzyń i tyle.
Just gonna stand there like a lemon? But being good is so boring. Wouldn't you prefer to be smashing things?
Ten nas będzie tutaj cały czas namawiał, ale my się nie damy, będziemy twardzi.
Come on, there's still time before he gets back. Oh, you're no fun at all.
Więc stoimy w miejscu, tak jak nam przykazał. No gdzie on jest? O, biegnie już chyba.
Fine, have your stupid good deed then.
Nie, to nie on. To jakieś dziecko, Boże, myślałem, że to już on. O, teraz leci.
Excellent, thanks, lad. You've done me a big favour. I'll let your dad know what a splendid watchman you made.
Tak, kolejny dobry uczynek, cieszymy się i teraz musimy dać dziewczynce jeszcze pluszowego misia i wymienić, że tak powiem, te dobre uczynki na monety, na złota. Dobra, gdzie ona jest?
Trade goods!
O, to jest pytanie, gdzie ona jest?
Trade goods!
Spotkaliśmy ją gdzieś tutaj chyba. Nie, do ojca jeszcze nie chcę iść, ja chcę dziewczynkę znaleźć.
You filthy swine! I ought to chop them right off. Don't insult me anymore!
O, tu jest porządna kłótnia, lepiej się tam nie zbliżać. Czekajcie, tam jeszcze jakaś zielona kropa. Tu jest sklepikarz, to nie.
Get your miscellaneous items here!
Tam jest siostra, więc też nie. Jeszcze tu jest zielona, ale tu byliśmy przed chwilą, chyba że ona tu jest. A tak, to jest ona. Tak, dajesz misia dziewczynce? Oczywiście, że tak. Jakoś przeżyjemy bez misia.
You found Rosie! Thank you so much. Come on, Rosie. Let's change your stuffing.
Okej. Więcej już chyba w miasteczku tym zrobić nie możemy. 4 dobre uczynki wykonaliśmy. Idziemy teraz po kaskę. Do ojca. O, to ona chyba wraca.
Such a little angel.
To cała żona.
Well done, lad. Here's your reward for those good deeds. Well, I think you may have enough there, son. Have you spoken to the trader?
Masz teraz dość pieniędzy, aby kupić prezent dla siostry. Symbol, jakiś taki złoty pieniążek, czy jakby to nazwać, na twojej mapie wskazuje położenie osoby, przedmiotu lub miejsca, do którego powinieneś udać się w następnej kolejności. W ten sposób zawsze będzie pokazany twój główny cel. Okej, tak, mamy na mapie właśnie świecący się na żółto taki okrąg, że tak powiem, pieniążek, czy medalion, czy jakby to nazwać, nieważne. Wiecie, o co mi chodzi. Lecimy do kupca i kupujemy czekoladki.
Ooh, you're lucky I've still got these sweets. Quickly, give me 3 gold pieces now, and they're yours.
Tak, chcemy kupić słodycze za 3 sztuki złota.
Young sir, they are yours. Wish your sister a happy birthday from me now, won't you?
Okej, zostało nam jedno złoto.
His mother will be pleased with his behaviour.
Tak, zostało nam jedno złoto. Na małe co nieco.
Takes after his father.
Dla nas, ale na razie idziemy wręczyć prezent siostrze. Ona gdzieś się tutaj bawi. Na obrzeżach miasta, wioski. Nie wiem, czy to jest wioska, czy miasteczko, raczej taka wioseczka mała. O, tu jest nasza siostrzyczka.
Hello, little brother. I hope you haven't forgotten what day it is, like you did last year. I'm sorry if I woke you up last night. It was another of those dreams. I was standing in this field when something happened, but I can't remember what. Never mind that, though. I'm still waiting for my present.
Dajemy siostrze czekoladki oczywiście.
I knew you were going to bring me chocolates. It's just like my dream. Come on, let's go home. Mother will be back for my party any minute now.
Okej, a więc wracamy do domu.
Wait, there's something wrong.
Bandits!
It's really happening. They're here. You've got to hide.
Got one!
Evil had come to Oakvale. Bandits wielding torches and steel, slaying and burning all in their path. Blood-red flames lit the night as the villagers screamed and begged for mercy, and soon their bodies filled the streets.
Then the raiders reached the last house, where the boy and his family lived. It was them they had slaughtered so many to find. The father fought to protect his kin, but he was no warrior, and fell mortally wounded. The bandits ripped the house apart, but could not find the boy. Through torture and threats, his mother and sister remained silent, and their furious attackers took them both. From the nearby woods, the boy watched as all he knew was taken away. His whole life was crushed to ashes. He was alone.
Tak, nastała noc. Zrobiło się nieprzyjemnie z tej całej sielanki, jaką mieliśmy na początku gry. Jak widzicie, nie jest za ciekawie. Musimy dotrzeć do domu, żeby zobaczyć, czy ktoś z naszej rodziny ocalał. Jak widzicie, tu się walają ciała mieszkańców wioski, niestety. Całe tutaj okolice się palą. Chyba tędy, jak widzicie, o, sami zobaczcie. Nie wygląda to za dobrze. Niestety bandyci zaatakowali nasze miasteczko. Jednym słowem masakra. Dobra, tutaj mamy cel naszej podróży, że tak powiem. Coś tam leży. Ojciec zapewne. No niestety nie udało mu się przeżyć. Ulala.
We must leave. It's not safe here. They're all dead. You don't want to join them, do you? Then give me your hand.
Jakiś tajemniczy jegomość nas uratował. Mag.
I thought you'd have a stronger stomach than that. Come on. <sighs> Save your energy, boy. It's not me you want to fight. You might not realize it, but I just saved your life. There's nothing left for you in Oakvale. And if you'd stayed, you'd be as dead as the rest of them. Come with me.
My name is Maze, and I'm the head of the Guild of Heroes. You must have heard of it. You'll find nowhere safer in all of Albion, nor a better place to call your home. And if it's vengeance you want, you'll need the training only we can offer. Here we are. I'll introduce you to the Guildmaster. He'll be your guide from now on. I have a new student for you. Put him in the dorm upstairs with the girl.
You don't look much like hero material to me, but Maze knows what he's doing, I suppose. Well, follow me then. You'll be sharing this room with Whisper, one of our brightest young pupils. She's playing in the woods right now, but you'll meet her in the morning. For now, you should get some sleep. Your training starts tomorrow.
It's time to wake up. You must be my roommate. Shorter than I expected. My name's Whisper. I've been here for a month. Had the room to myself till now, too. But that's all right. You know you talk in your sleep. Sounded like a bad nightmare. Happens to a lot the first week. Some don't even last that long. You won't either if you don't get moving. The Guildmaster is waiting for us in the map room. You don't want to be late on your first day. Follow me. Looks like the Guildmaster got tired of waiting for you. He's probably at the training grounds across the river. Let's go!
Tak, no to się porobiło, że tak powiem. W jednym momencie chłopiec stracił wszystko, dom, rodzinę. No i teraz będzie tutaj trenował w obrębie murów Gildii Bohaterów. No i kontynuację zobaczycie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ciepło przyjmiecie tę serię, przepraszam. I dajcie znać, czy podoba wam się w komentarzach. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka i co tam chcecie. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Cześć!